Tata z Zalesia. Tym razem bajka będzie o policjancie na koniku. Pan policjant dostał dzisiaj bardzo niefajne zgłoszenie. Okazało się, że w mieście grasuje seryjny złodziej choinek. Jedna po drugiej znikały drzewka, które posadzone były na miejskich skwerkach. Znikały też te z pobliżu lasu i jedna po drugiej znikały z krajobrazu. Pan policjant dostał zgłoszenie od mieszkańca, który miał takie drzewko posadzone przed swoim blokiem. A gdy wstał rano, okazało się, że został po nim tylko sam pień. Panu było bardzo smutno, bo przywiązał się do wszystkich, do drzewa, które stało przed jego blokiem. A teraz niestety trzeba będzie posadzić nowe drzewko. Zanim urośnie, minie bardzo dużo czasu. Miasto z samymi domami, bez zieleni i drzew, byłoby bardzo smutne i dużo osób zwraca na to uwagę. Teraz pan policjant musiał znaleźć wszystkie te brakujące drzewka, a najlepiej to jeszcze złapać tego, kto je kradnie. Pan policjant na koniku wyruszył więc na patrol. Przejechał się śladem znikających drzewek, szukał ich, żeby odzyskać te drzewka. Pan policjant pojechał na początku na miejsce, z którego ukradziono choinkę sprzed bloku. Potem pojechał do innych miejsc. Pojechał koło lasu i pojechał wzdłuż parku. Tam też brakowało bardzo dużo choinek. Pan policjant był bardzo smutny. Stały sobie same pieńki, tam, gdzie powinny być super drzewka. Pan policjant wiedział, że choinkę na święta najlepiej brać z lasu, tam gdzie są hodowle tych choinek. Pan policjant postanowił zapytać się mieszkańców, czy nie widzieli może kogoś podejrzanego. Niestety to nic nie pomogło. Potem przyszła kolej na sprawdzenie monitoringu miejskiego. Tam niestety jedyne, co udało się zaobserwować, to zamaskowani ludzie, którzy szybko piłami mechanicznymi ścinali drzewa i pakowali je do samochodu ciężarowego, a następnie odjeżdżali siną w dal. Pan policjant próbował nawet namierzyć ich na kamerach, szukając trasy ich przejazdu, ale wyglądało to, jakby jeździli w kółko. Pan policjant jednak zanotował sobie trasę tego przejazdu i postanowił pojeździć zgodnie z tym, jak krążyli ci rabusie.
Jeździł tak i jeździł i poszukiwał podobnego samochodu do tego, na który ładowali choinki. I nawet to coś dało. Pan policjant znalazł bardzo podobny samochód. Teraz postanowił zawołać swoich kolegów. Zadzwonił do nich przez swoje policyjne radio, a kiedy już się zjawili na miejscu, to wszyscy razem weszli do miejsca, w którym znajdował się ten samochód. Była to, było to miejsce, w którym sprzedawano choinki na święta. Pan policjant miał nosa. Tak, to byli ci rabusie. Spędzą oni swoje święta na komendzie, bo niestety zrobili coś bardzo złego. Pan policjant niestety nie przywróci choinek, aby rosły dalej w tym samym miejscu. Przynajmniej już nigdy więcej kolejne choinki nie będą znikały z miasta. Koniec.